Szanowni drodzy i kochani, tym razem w autorskich spotkaniach w sieci książka, jakiej jeszcze nie było. Książka filozoficzna. Rzadko dziś czytamy filozofów, rzadko sięgamy po książki filozoficzne. Jeżeli już, to z reguły są dzieła dawnych, wielkich mistrzów. A przecież filozofia nie umarła. Filozofia wciąż nam jest potrzebna do tego, by nam wyjaśniać i objaśniać świat, w którym żyjemy. I taka jest właśnie książka Życie w kulturze wyczerpania autorstwa księdza Sylwestra Warzyńskiego. To jest książka, która w zaskakujący sposób odpowiedziała mi na wiele pytań, z którymi się borykałem. Ona była trochę jak światło reflektora, które rozjaśniło mi punktowo bardzo wiele elementów współczesnego świata. Takiego mroku, który był dla mnie nieprzenikniony i niezrozumiały. Namówiłem kilka osób do przeczytania tej książki. Książki, która momentami nie jest łatwa, ale warto się skupić i skoncentrować, bo wszyscy, których namówiłem do czytania, powiedzieli potem: dzięki tej książce wiele zrozumiałem. A przecież właśnie od tego są książki. Moi drodzy, środa, godzina 20. Dzień, w którym przychodzi święty Mikołaj, 6 grudnia. Jak zawsze widzimy się o 20 w autorskich spotkaniach w sieci.